Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z moim dziennym vlogiem. Będę nagrywała, co tam mm, się u mnie dzieje, ale też chciałam Wam pokazać kosmetyki, produkty, które mi się nie sprawdziły. Nagrywam to w tym vlogu, ponieważ nie ma ich aż tak dużo na szczęście, żeby nagrywać osobny film. Pokazałam Wam właśnie kosmetyki, które mi się w ogóle nie sprawdziły i które się nie nadają do jakiegokolwiek użytku, jak dla mnie. A teraz pokażę Wam kosmetyki do mojej pielęgnacji. I tak jak już w innym vlogu wspominałam, to właśnie szukam czegoś do mycia buzi i może macie coś sprawdzonego, co moglibyście mi na przykład polecić, bo już mi się właśnie kończy i coś muszę innego teraz spróbować. Chciałam Wam polecić jeszcze śliczny krem zimowy o zapachu piernika i imbiru i cynamonu. Ślicznie pachnie ten krem, świątecznie. To jest akurat mojej siostry, ale ja muszę też sobie taki <laughs> kupić, bo jest bardzo ładny, intensywny zapach. Więc polecam wypróbować. Chciałam Wam pokazać jeszcze produkt, y, też mój nowy z Ziai. Bąbelkową piankę truskawkową do mycia ciała i dłoni. Y, bardzo ładnie pachnie i jest bardzo delikatna, więc sobie polecam wypróbować. Ja się dowiedziałam o tych kosmetykach w ogóle od Patrycji y, z filmu.
Tu mam jeszcze jedną piankę z tej serii, czekoladowa, nadziewane pralinki, więc też pięknie pachnie czekoladowo. To jest akurat mojej siostry. Będziemy testować. Jak już tak jesteśmy przy Ziai, to chciałabym Wam polecić kremowe mydełko pod prysznic, kozie mleko, które już jakiś czas używam i mogę Wam polecić. <laughs> Ma piękny, delikatny zapach i jest właśnie również fajne, delikatne, więc nie uczula. Możecie sobie wypróbować. Dostałam właśnie teraz od siostry jeszcze nowy podkład z Bielendy do przetestowania i zobaczymy, jak będzie mi się sprawdzał, bo jeszcze go nie używałam, no więc zobaczymy, czy nie, mam nadzieję, że nie będzie go widać mocno na twarzy, bo jest, właściwie jest naj... Mm, zorweczka, więc powinno być dobrze. Sprawdzimy sobie kolorek. Coś mi pompka, nie? Dostałam właśnie przed chwilą od siostry nowy statyw z lampą, więc teraz film powinno być wyraźniejsze, czyli powinno być lepsze światło i oczywiście teraz będzie mi się wygodniej nagrywało, bo nie muszę trzymać telefonu, więc teraz powinno być dobrze. Wczoraj jeszcze siostra mi kupiła takie wafle ryżowe z białą czekoladą, więc dla mnie są akurat, bo ja właśnie jem tylko białą czekoladę. Więc wszystko, co z białą czekoladą, to od razu kupuję. <laughs> Więc jest bardzo dobre, już jednego zjadłam. Więc polecam wypróbować, jak ktoś tak samo jak ja je tylko białą czekoladę. <laughs> Chciałam Wam bardzo podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał, taki kosmetyczny bardziej. Jeżeli Wam się taki vlog podobał, <laughs> to zostawcie kciuka w górę. Subskrypcję oczywiście też możecie zostawić, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami, bo już mam kilka filmów w planach, które będę nagrywać, więc oczekujcie.